A dziś będzie o dowodach na istnienie Boga. Ktoś powie, człowieku, dowody na istnienie Boga, wszyscy już o tym mówili, pisali, wykłócili się na wszystkich forach, w ogóle a, nie ma o czym mówić. To powiem trochę żartobliwie, słuchajcie, to może po prostu, czy ja wam nie wystarczam jako dowód na istnienie Boga? A tak na poważnie powiem coś, co za chwilę może wielu zszokować jako osoba wierząca. Uważam, że nie ma dowodu na istnienie Boga. Gdyby taki dowód istniał, to za chwilę bym go wypowiedział i każdy, kto go usłyszy, powie, no, przekonałeś mnie, Bóg istnieje, rzeczywiście, nawet nie muszę w Niego wierzyć, bo wiem. Więc dowodów nie ma. Ale istnieją mocne argumenty za tym, że Bóg istnieje i dzisiaj właśnie o takich argumentach. Cztery z różnych dziedzin naukowych, dwa biblijne i jeden z mojego osobistego doświadczenia. Posłuchajcie. Pierwszy taki argument jest natury kosmologicznej. To tak poważnie brzmi, ale każdy go może zaobserwować i każdy go pewnie widzi. Widzimy bowiem zmiany. Coś się zmienia. My sami wpływamy na to, że coś się zmienia, ktoś na nas wpływa, jest jakaś przyczyna, która powoduje zmiany. I kiedy zaczniemy te wszystkie zjawiska oraz, oraz nasze działania na świecie redukować, czyli wracamy wstecz, kto mógł być tą pierwszą przyczyną, no to dojdziemy do wniosku, że taka przyczyna musiała istnieć, bo ktoś musiał to wszystko wprawić w ruch. A dla nas wierzących jest to Pan Bóg. Dla filozofii będzie to pierwszy poruszyciel. Warto się temu przyjrzeć. Drugi argument jest argumentem też filozoficznym, ale możemy powiedzieć argumentem ze złożoności. Zobaczcie, że gdyby wszystko powstało w wyniku przypadku, te wszystkie zdarzenia losowe to jest tylko wynik różnych ślepych działań oddziałujących na siebie. Powstało coś przypadkowo z chaosu, więc jak może chaos stworzyć ład i porządek? Bo kiedy przyjrzymy się wszystkim zjawiskom na świecie, poczynając od tych najdrobniejszych organizmów, patrząc również na genom ludzki, na genotyp, fenotyp, czyli argumenty z genetyki, argumenty z kosmologii, to zobaczymy, że wszystkie te organizmy są celowe i niesamowicie precyzyjnie skonstruowane. Więc mówimy sobie, że chaos nie mógł stworzyć ładu. Ład mógł stworzyć tylko ktoś, kto jest twórcą tego ładu, kto jest inteligentny i kto jest twórcą inteligentnego, celowego projektu. Dla nas jest to Pan Bóg. Trzeci argument jest argumentem z dziedziny moralności, etyki. Otóż e, zauważmy, że gdyby wszystko powstało w wyniku, e, nie wiem, jakiegoś wybuchu samoistnej, e, samoistnego powstania życia e, i nie ma Boga, nie istnieje Bóg, to dlaczego człowiek w ogóle chce być moralny? Dlaczego chce być etyczny? Dla nas źródłem moralności, etyki jest Pan Bóg. Pan Bóg daje przykazanie, daje prawo, ale dla osób niewierzących, którzy mówią, że wraz ze swoim, ze swoją śmiercią kończy się wszystko, nawet nie chcą być moralni, dlatego że czegoś się po śmierci obawiają, a jednak chcą być w ogóle moralni, sami dla siebie.
I dla nas jest argument na to, że gdzieś musi być odpowiednik tej moralności, skoro w ludzkiej naturze taka potrzeba moralności bez względu na konsekwencje istnieje, to znaczy, że musiał być ktoś, kto tą moralność w człowieku, w jego naturze e, zaszczepił, zaplanował. I czwarty argument, taki argument, bym powiedział, ze, też filozoficzny. I, i zobaczcie, świat powstaje w wyniku przypadku. Wszystko, co się dzieje, to jest, to są jakieś wypadkowe przypadków, statystyki, jakieś przypadkowe rzeczy oddziałujące na siebie, zjawiska i tak dalej. Czyli w jeden wielki system, który jest dziełem przypadku. Powstaje z punktu alfa, który się nazywa nic, z niczego i zmierza do punktu omega, który też się nazywa nic, czyli nie istnieje. Składa się z jednostek, które kiedy umierają, to też nic więcej tam nie ma, nie istnieje. Jedyna rzecz, która pozwala przetrwać w tej tkance społecznej, to jest pamięć o poprzednich pokoleniach. Gdyby tak było, to w takim razie dlaczego poszczególne jednostki, a ich jest naprawdę bardzo wiele, poszczególne ogniwa tego systemu właściwie tragicznego mówią tak, wraz ze, ze swoją śmiercią, wtedy kiedy się kończą, mówią, ale ja nie chcę się kończyć, ja mam poczucie, że chcę żyć właśnie więcej, żyć ponad swoją śmierć, żyć gdzieś dalej, przekraczać siebie, transcendować tą rzeczywistość. I to jest dowód na to, że gdzieś musi być odpowiednik tego pragnienia, tej chęci. Że musi być ktoś, kto stworzył człowieka w poczuciu tego, że nie jest częścią systemu tragicznego, który spełznie, więdnie, zgrzęźnie, ugrzęźnie w niczym. No i za chwilę przejdziemy do tych argumentów, dwóch argumentów biblijnych. Pierwszy argument jest do zweryfikowania natychmiast, a drugi na całe życie. Pierwszy argument to taki, że każdy człowiek, który istnieje, może stwierdzić, że Pan Bóg istnieje, obserwując po prostu Jego dzieła, Jego stworzenie. I o tym mówi list do Rzymian jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Sprawdźcie sami. Drugi argument jest spojrzeniem z dystansu na Biblię. Kiedy studujemy Biblię, kiedy się nad nim pochylamy, każdy człowiek, ten zwykły, prosty człowiek, jak i wielki naukowiec, stwierdzi, że jej przekaz jest tak ciekawy, tak głęboki, tak złożony, że jego twórcą, autorem nie może być człowiek, a jedynie tak wysoka, inteligentna istota, jaką jest właśnie Pan Bóg. I na koniec argument z mojego osobistego doświadczenia. Otóż to jest moja wiara, dlatego że Bóg tą wiarę objawił mi w moim sercu. Pochodzę z rodziny tradycyjnie katolicko-ateistyczno, niepraktykującej. Teraz oczywiście trochę żartuję, ale, ale coś w tym jest. Nie szukałem Boga, nie zastanawiałem się, czy istnieje, ale w najbardziej newralgicznym momencie mojego życia Bóg sam przyszedł i przemówił do mojego serca. Pokazał się, objawił się w moim życiu. Nawet wtedy, kiedy Go nie szukałem. Więc mam swój osobisty argument. A jak było w twoim życiu? Podziel się świadectwem. Trzymajcie się.